Dziś na hejterów sam i dziś zrobimy to, czego pragniemy, bo nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem.
Cześć, to ja, Skoczny T V. Dzisiaj nakręcę dla Was odcinek trzy najnudniejsze gry według mnie. Jak przed chwilą widzieliście, była to piłka antys-, antystresowa. Według mnie to jest najnudniejsza z tych wszystkich gier, ponieważ naciska się tylko piłkę. Nie wiem, kto by chciał w to pograć. Jeśli dla, według Was jest ciekawe, napiszcie mi w komentarzu. Dobra, więc daję następną grę.
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
Miejsce drugie to jest też według mnie idiotyczna gra. Rob-, robi się tutaj jedyne, co tu się robi tak naprawdę, to się kosi trawnik. Zobaczymy, jak to wygląda. Mm. No jak widzieliście, nie jest to zbyt ciekawa gra, po prostu się tutaj kosi trawnik. Yy, lecz mi niestety wylezło, więc nie zobaczyliśmy, co będzie, jak się skosi całe. Chociaż mogę jeszcze raz sprawdzić, tylko tym razem wyciszę, bo to jest bardzo głośne. Widzicie, tylko koszenie trawnika. Nie wiem tak naprawdę, czy coś się stanie, jak wykoszę to całe. No i jak widzicie, skosiłem, nic się takiego nie stało. Powtarzam już trzeci raz, według mnie bardzo głupia gra. No to idziemy na trzecie miejsce.
Przejęli grę, to i tak stanie się. Przecież ziomek wiesz, jak z naszym składem jest. Chciałbym to wiedzieć, ziom. Chciałbym to wiedzieć, ziom. Dlaczego nie wierzyliście w nas, kiedy prawie sięgaliśmy dno? Teraz jesteście tu z nami. Teraz jesteście tu z nami. Patrz, nigdy nie dojdziesz do tego, co my, ziomek, zrobiliśmy sami, tak? Chciałbym to wiedzieć, ziom. I chciałbym to wiedzieć, ziom. Dlaczego nie wierzyliście w nas, kiedy
To była gra na trzecim miejscu. Jak widzieliście, maluje się tutaj tylko kuleczkami. Tak naprawdę w opisie pisało, że ma to wyglądać jako trzy D, nie wierzyłem w to, no i miałem rację. Nie jest tu nic trzy D. Dobrze, przepraszam Was, że był to bardzo krótki filmik. Następnym razem nakręcę albo challenge z moim kolegą, albo yy, ten, albo sprankuję jednego z moich kumplów, Pablo K, yy, Pablo K P L, który ma teraz nazwę P K X D. Dobrze, to koniec na dziś. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału i o dawaniu lajków, jeśli Wam się podobało. Więc pa!
Kiedy prawie sięgaliśmy dno i teraz chcecie przeżyć to z nami. Teraz chcecie przeżyć to z nami. Nigdy nie będziecie z nami, bo jesteście tacy sami. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie.